Ronaldinho.
I don't have idol.
Jak byłem młodszy, to zaczynałem jako napastnik w takich najmłodszych rocznikach i zawsze wzorowałem się na takim napastniku legendarnym Arsenalu Thierry Henry.
Od mamy.
Well, from colleagues, from teammates.
Myślę, że od mamy, zdecydowanie, od rodziców.
Zmywarka.
Yeah, PlayStation.
Nie no, zmywarka zdecydowanie. No.
Powołanie do pierwszej reprezentacji.
Because I never play for national team, I will say national team.
Myślę, że powołanie do reprezentacji to by był taki, to jest taki mój główny cel i po to trenuję właśnie i, i myślę, że to bym wybrał właśnie.
pięć godzin disco polo.
Uh, five hours. Disco polo.
<laughs> Disco polo raczej.
I z tym, i z tym sobie poradzę.
I will choose the first one.
Myślę, że upieczenie tortu. Jakoś ostatnio w sumie tak się zajawiłem troszkę na, na gotowanie, więc różne takie rzeczy w kuchni, więc myślę, że bym się podjął właśnie tego tortu.
Północna.
North.
Nie no, zdecydowanie północna tam przy stadionie Wisły.
Dwa razy większy kontrakt w Wiśle.
Because I, I want to play in Europe, I will choose Wisła.
Nie no, wybrałbym zdecydowanie tutaj klub, któremu kibicowałem też od dziecka, Wisła Kraków.
Raz w tygodniu.
Once per week.
Raz na <laughs> miesiąc.
Powyżej.
Over, of course.
Mm, over.
W tym momencie chyba zero.
Under ten.
Nie no, poniżej dziesięciu.
Golę się na łyso.
Bald.
Myślę, że i tak, i tak bym wyglądał źle, więc y, może mniejszym złem by było na łyso.
Ani to, ani to.
Instagram.
No, Instagram.
Fame M M A.
Nothing.
Myślę, że boks, chociaż Fame M M A też ostatnio oglądałem, więc może i to trochę, i to trochę.
Barcelona.
Barca.
Mm, Arsenal Londyn.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo, first one.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo, ten wcześniejszy, to takie nie moje czasy, więc nie, nie jestem zorientowany, jak tam to do końca wyglądało, więc, więc Ronaldo ten teraźniejszy.
Dość ważna rzecz.
I think thing to forget.
Nie, myślę, że ważna rzecz. Warto się, myślę, rozwijać na wszystkich płaszczyznach, więc, więc ważna rzecz.
Trener.
Uh, I think manager.
Trener. Tak jak myślałem już jak byłem młodszy, że, że jak właśnie takie moje marzenie, że być po prostu piłkarzem i kiedy bym skończył karierę, no to zostałbym trenerem.
Zde- zdecydowanie mieszkanie.
Uh, flat. I think it's better.
Yy, mieszkanie raczej.
Nie miałbym z tym problemu.
Better no.
Myślę, że jak najbardziej tak. Nie, nie jestem przeciwny temu, żeby jakaś kobieta zostawała trenerem w męskiej ogólnie drużynie.
Wypad z góry z narzeczoną.
With friends to the sea.
Mm, myślę, że z kolegami.